Ale co teraz nieśmiało dochodzisz do tego tematu, żeby zapytać, zadać mi to trudne pytanie, które ci ledwo tak przez gardło przechodzi, tak?
Co chcesz? Co?
Co chcę na święta?
Co chcesz na święta, tak.
Mhm. Ja już wiem, co chcę.
No.
Już dosyć dawno wiem, co chcę. Wszystko zapisane, koszyk, link mogę dać.
No.
Na Mikołajki Chanelki, na Gwiazdora Diora. Rym przypadkowy absolutnie, ale zakupy nieprzypadkowe. Potrzeby też nieprzypadkowe. Potrzeby duże.
Ile to kosztuje?
Dużo.
Czy możemy wymienić pytanie?
Nie możemy. Nie możemy.
A jakieś alternatywne <laughs> prezenty?
Ale to się nie można wycofać. Przeszło, przeszło, powiedziane, wypowiedziane, koniec, wypuszczone. Już się nie możesz z tego wycofać.
Musimy teraz nerkę sprzedać. Starczy?
Ja nie wiem, czy to można powiedzieć, ale jeszcze można męskie tam te sprzedawać.
No co ty poszalałaś?
No przecież są dwa.
<laughs> To co to teraz za sugestia, że są dwa?
<laughs> No jedno ci by było niepotrzebne.
Jakie było mi niepotrzebne?
No tak słyszałam. Nie, że ja ci każę.
Skąd ty masz takie informacje?
No, na tego Diorka i Chanelki to się skądś indziej weźmie, ale po prostu ja słyszałam, że tak robią.
Kto ci to powiedział? Gdzie ty to widziałaś? Kto tak robi?
Nie wiem, kto tak robi.
A gdzie to słyszałaś?
No słyszałam nieraz.
Najcenniejsze co w życiu ma mężczyzna i sprzedać, żeby kupić Chanel?
Masz dwa.
<laughs> Chyba cię... Chyba się oszalałaś.
Ale po co ci dwa?
Ale nie ma takiej mowy w ogóle.
Ale po co ci dwa?
Nie ma opcji.
Jedno starczy.
Nie.
No, zobaczymy.
Ja nie dam w życiu, żebyś nie miał jakichś głupot teraz, jakichś pomysłów dziwnych. Bo już w zeszłym roku był dobry filmik o tym. Ty chciałaś tam coś tam z Diora, nie?
Ale co?
No na święta teraz, bo są Mikołajki znowu i święta Bożego Narodzenia.
No są, ja już wiem.